Cześć kochani, mamy wtorek. Zobaczmy sobie, jaka runa na wtorek. O, mamy HAGAL na dzisiaj, więc będziemy mierzyć się ze zmianami. Ja sobie zobaczę, czego... O, sama runa wypadła. Dla niektórych z Was będzie to czas, w którym możecie mierzyć się z jakimiś trudnościami dotyczącymi związków, a dla innych będzie to czas, w którym będziecie mierzyć się z jakimiś tutaj zdrowotnymi powikłaniami, a dla jeszcze innych będzie to czas, w którym będziecie odcinać lub mierzyć się z waszymi tutaj, um, um, jak to powiedzieć, z brakiem wiary w siebie, z brakiem synchronizacji, z brakiem równowagi, z brakiem asertywności, tak bym powiedziała. Więc może jest to czas, żeby przyjąć y, tą runę HAGAL dzisiaj na wtorek i poprosić ją, żeby usunęła z naszej drogi wszystko to, co stoi nam na drodze do bycia szczęśliwym w imię naszego najwyższego dobra. Pamiętajcie, bez szkody dla nikogo, dla dobra wszystkich. Um, bo jeśli my już zrozumiemy, co nam przeszkadza, jeśli my, zobaczcie, jeśli my zrozumiemy, co stoi na naszej drodze, to możemy to śmiało usunąć, odciąć, wyrzucić i to już nie będzie nam przeszkadzać. Natomiast najwięcej czasu zajmuje nam ten proces do zrozumienia tego, co jest tym zawalidrogą, co stoi nam na drodze, co nie pozwala nam ruszyć do przodu. A zwłaszcza, że w energiach to nie jest takie oczywiste, bo jeżeli ktoś cierpi na przykład na, um, na pewnego rodzaju chorobę, to wcale nie oznacza, że, że choruje ten organ tylko dlatego, że ten organ jest chory, ale że na przykład ma to jakby połączenie z tym, co się zadziało w dzieciństwie, albo z tym, co się dzieje w obecnej sytuacji życiowej. Rozumiecie? Bardzo często się tak mówi, że coś mi leży na żołądku, albo coś mi leży na wątrobie, albo czegoś nie mogę strawić, tak? Mówimy tak sami. Dlaczego tak mówimy? Dlatego, że właśnie te organy w takich sytuacjach są obciążane. I to, że boli żołądek, to wcale nie znaczy, że to jest tylko sprawa po prostu czysto fizyczna. Może trzeba po prostu popracować, zdać sobie sprawę, że boli mnie żołądek, bo nie mogę czegoś strawić. Czego nie mogę strawić? Jak do tego dojść i jak to rozpoznać? Bo jak już to rozpoznamy, poradzimy sobie, to warto to usunąć, bo po co nam ma to gdzieś zalegać. Natomiast właśnie to jest chyba to. I więc niech HAGAL Was dzisiaj wspiera. Poczujcie tą wiedźmowską moc, poczujcie ten wiedźmowski potencjał, który w Was się rozwija i który e, uruchamia Wasze dary, Wasze moce, Wasze możliwości. Niech bogini Hel dzisiaj czuwa nad nami wszystkimi. Trzymajcie się. Pa!